Witam ponownie, tu Miotacz Magmy i
Guru9720.
dzisiaj dalej gramy w I-Ninja i zdobywamy serce dla tego robota, którego tu widzimy.
Ranks have. Is that all?
Okej, jedziemy.
Teraz gra miotacz.
No, jak widzimy, mamy tutaj nowego gościa, który musimy unikać.
Nowy typ.
Dobra, jedziemy.
Nowy typ wroga. No. I się ze mnie śmiałeś.
Aj tam, czepiasz się.
To ty się czepiałeś.
No, jak widzimy, menda tu łazi, ale nas nie widzi. Chwilowo. Dobra.
To, co wysyła, to tak jakby jego czujnik.
Takie ultra dźwięki, czy coś w tym stylu.
Tak jak nietoperze.
Jeżeli nas...
<laughs> Ultradźwięk. Jeśli te ultradźwięki nas dosięgną, to będzie wiedział, gdzie jesteśmy i nas zaatakuje.
Niestety.
Bo niestety, bo będzie akcja.
Ale możemy nie zdążyć uciec. Niestety.
Oj. Rozwal to proszę.
Tak będę wracał.
Złote potworki to tak jakby lepszy typ. Tak.
Tych szarych.
Tych szarych. Ale i tak są dość łatwe. Dopiero potem z czasem to będzie gorzej.
Może być gorzej. Żeby nas nie znaleźli. Profilaktycznie.
Profilaktyczny rozpierdol.
Można tak to ująć. O, jakiś lak.
Ale ścięło.
Coś się dzieje. Co jest?
Oj. Chwila. O, już lepiej.
Już.
25, 20. Ojej, juniu.
Jakoś tak dziwnie FPS nagle spadły.
O. Ojej.
Co się dzieje? Pierwszy raz tak się dzieje. Wracam po krótkiej przerwie. Okej, jedziemy.
Dobra, wracamy. Już naprawiliśmy ten spadek FPS.
Błąd.
O kurde. Niechcący włączyłem berserk.
Fail.
Bywa.
Tu mamy takie fajne.
Rampę.
Takie jak
A tutaj.
znowu tor.
Teraz tu radzę uważać. Właśnie z tego względu.
Nowy typ <clears throat>
Ale rzadko się pojawia.
wroga. Oj, chmara złotych przeciwników. Właśnie, berserk.
Raczej bardziej zielonych.
Nie, złote takie. Bardziej złote.
No to te...
Zielone jak ich uderzą. Mieczem, widzisz?
Nie o to chodzi.
Co ty, daltonista?
Nie, tylko po prostu jak było ciemno, nie było widać.
Już dochodzimy chyba do końca, tak?
Nie.
No jak?
A zresztą przekonacie się sami.
Jeśli oglądacie nas. Mam nadzieję, że ktoś ogląda.
<laughs> My.
No to nie, <laughs> to już jeden widz. Nie, dwóch.
Dwóch. Liczyć nie umiesz.
Ale konto. Tak jakby jedno.
No.
Chociaż każdy z nas ma osobne konta.
No, zgadza się.
Ale teraz postanowiliśmy grać tak na jednym wspólnym. Założyć nowe, jedno wspólne.
Do let's play.
Tak. Wspólnych. Bo może w przyszłości sami będziemy we dwóch nagrywać let's play. O. I na tym zakończymy naszą przygodę, bo muszę lecieć.
No.
Do widzenia. Na razie. Cześć.
Okej, gramy dalej. Oj. Widzicie, dalej mamy kolejny tor. Aj. No co jest? Tu radzę uważać. Aj. Jedziemy dalej.
I tu na pełny gaz. No, jesteśmy tak w połowie drogi. Aj. No i widzicie, jesteśmy na miejscu.
New high score. Maximum respect, Ninja. You have earned your yellow belt.
Podsumowując, dostaliśmy nowe życie, zebraliśmy trochę monetek, dostaliśmy nową wstęgę i trochę więcej życia. No to wszystko na dziś. Pozdrawiam, miotacz magii, na razie.